Wiemy doskonale, że gospel, ale czy punk, czy metal?
Metal.
Reggae czy jazz?
Jazz.
Co by pani zabrała na bezludną wyspę po jednej rzeczy z kategorii film,
Film. 8,5.
książka,
Książka. Tu mam kilka. Ale myślę, że bym wzięła Biblię.
spektakl teatralny,
Gdybym miała zabrać? Ojej. Wszystko o kobietach.
obraz, dzieło malarza,
Krzyk Muncha.
płyty z muzyką,
To jest bardzo trudne. Pewnie bym sobie zgrała jakąś <laughs> jedną płytę.
playlistę,
<laughs> Chyba tak, na pewno. Nie dałabym rady inaczej.
jakąś emocję sportową, mecz, zdarzenie.
Też zabrać w sensie emocje sportowe.
Mhm.
Piłka nożna.
I wybraną scenę z filmu lub ze spektaklu. Scenę.
Żebym nie była egoistyczna, ale wybrałabym scenę LA z Fame, z musicalu.
Jak długo pani bawiła się lalkami w życiu? Do kiedy?
Jeżeli się w ogóle bawiłam. Miałam, pamiętam, Manię, Frania i Mania. Moja siostra chyba miała Franię, ja miałam Manię. Może to ta miłość do lalek trwała, ja wiem, około roku. No przesadzam, ja nie wiem, nie bawiłam się lalkami. Bawiłam się piłką, chodziłam z tatą na warsztat samochodowy. Lalek w ogóle w swoim życiu nie pamiętam.
I nie ma pani w żadnym koszyku lalki z dzieciństwa.
Absolutnie. Nie, jakieś misie, bardziej maskotki. Lalek nie, nie, nie.
Jest pani bardziej rozważna czy romantyczna?
Romantyczna.
Lalka w kinie czy w telewizji?
W teatrze. W kinie.
Braunek czy Tyszkiewicz?
Ojej. Po trochu. Braunek.
Kamas czy Dmochowski?
Nie, jakie to jest trudne. Też po trochu, ale Kamas niech będzie, że więcej.
Kim jest Izabela Łęcka?
Bardzo wrażliwą dziewczyną, zagubioną, nie dającą sobie rady ze swoimi emocjami, szukającą szczęścia, pragnącą miłości, ale chyba sama nie wie jakiej. Wydaje mi się, że jest opuszczona przez cały świat. Czuje się taka, jakby była wyalienowana sama w świecie. Ale jest też dużo... Ja znajduję, odnalazłam gdzieś w niej nawet takiego szaleństwa, takiej żartobliwości w niej, radości, takiej łuny szczęścia, ale to szczęście jest takim jakby chwilową emocją i na pokaz często. Aczkolwiek wydaje mi się, że to jest szczere tak naprawdę.
Zawartość Izabeli Łęckiej w Renie Gosławskiej.
Myślę, że nawet 70%. Znaczy, nie wiem, czy nawet to jest słuszne słowo, jakie powiedziałam, ale 70%. Byłam bardzo zdziwiona w ogóle, dowiadując się, że zagram Izabelę. A teraz mówię 70%. Ta adaptacja może też tyle zrobiła, że
Czy w ogóle jesteście młodsi trochę, prawda?
tak, Izabela przecież miała chyba z 30 parę lat. To już w ogóle był w tamtych czasach, to już kobieta tak naprawdę, wdowy już były w tym wieku. Ja mam jeszcze 27, ale powiedzmy, że gdzieś już ta okolica jest bliska.
Nie, dzisiaj są single, dzisiaj nie ma w starych paniach.
Tak, i to jest modne.
Tak.
Jestem singielką. <laughs>
<laughs> Singielki są w wielkich miastach, a na wsi są ciągle stare panny, prawda?
No właśnie, dlaczego to tak jest? Nie podoba mi się to.
Więcej możliwości, tak.
<laughs>
Co by pani zmieniła, co by pani zrobiła na miejscu Izabeli Łęckiej? Gdyby pani miała taką możliwość wcielić się w jej postać i pokierować jej życiem.
Byłabym bardziej uczciwa chyba względem siebie przede wszystkim.
To znaczy co, bardziej by się pani szanowała?
No Izabela się bardzo szanowała, tylko że mnie denerwuje w niej, jeżeli mogę użyć takiego słowa, co Renie denerwuje w Izabeli. Ta sztuczność, jeżeli mówimy o sobie, o szanowaniu siebie. Dla mnie to jest sztuczne, to nie jest do końca... Aczkolwiek ona jest czasami taka głupiutka i infantylna. I ona, to jest szczere akurat u niej. Izabela jest taka. No nie wiem.
Czym jest ta rola dla pani?
Ogromnym wyzwaniem, jeszcze większym wyróżnieniem, cholernym zaufaniem. Nigdy nie sądziłam, że w teatrze muzycznym mogłabym zagrać Izabelę Łęcką. To jest raczej jakby ewenement.
Jest też takim straszakiem. Boję się bardzo. Ale jest też... Powoli się zaprzyjaźniamy ze sobą. Tak jak mówiłam o tych 70%, bo bardzo dużo nowych rzeczy znajduję w sobie, w Reni, dzięki Izabeli. Myślę, że tyle.